Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku standardowo analiza Bitcoina oraz E T H oraz pozwolę sobie wybrać e, parę kryptowalut, żeby przeanalizować właśnie specjalnie dla Was. Będzie to e, B N B, e, X R P, Doge i Solana. Jest to e, topka e, właśnie z tych, e, z CoinMarketCap top dziesięć kryptowalut. Dogecoin, Solana, Cardano nie analizuję. X R P oraz, oraz Binance, Binance, no i Bitcoin oraz E T H. Dobrze, spójrzmy sobie na Bitcoina, co tutaj się wydarzyło. Jak widzimy, wczoraj doszliśmy do, do strefy, w której znajduje się linia trendu oraz opór ten na, w okolicach trzydziestu tysięcy trzystu do trzydziestu tysięcy pięćset. Jak widzimy, jest to e, mocna ściana, która nie, nie chce zostać przebita, tak? Oraz zeszliśmy tutaj do tego wsparcia dwudziestu ośmiu tysięcy osiemset, który trzyma nas przed spadkami do tej właśnie strefy zielonej. Jeżeli ta strefa nie wytrzyma, no to prawdopodobnie zobaczymy okolice dwudziestu czterech tysięcy. Wyznaczyłem tutaj dla Was strefę zakupową na Bitcoinie oraz E T H i powiedziałem, że jeżeli wybijemy wyższy szczyt, no to ta stref-, tą strefę będę rozgrywał. Także strefa zakupowa tutaj po raz kolejny wyznaczona. Jesteśmy, wychodzimy w sumie, można powiedzieć, z tej strefy zakupowej oraz mamy tutaj niżej strefę dużą zakupową. Przed nami opór tutaj na trzydzieści tysięcy pięćset oraz ordery, które dla Was wyznaczyłem, w których będę realizował Bitcoina. Spójrzmy sobie teraz na E T H i można powiedzieć, że E T H też również próbowało przebić tą linię trendu spadkowego, tak? Bardzo fajna tutaj reakcja i można powiedzieć, że było wyjście, zamknięcie powyżej, ale nadal finalnie zeszliśmy do tej strefy zakupowej. W poprzednim filmie była to strefa zakupowa ta duża, ale ja ją usunąłem ze względu na to, że tutaj mam mniejszą strefę z krótszym stop lossem. Jeżeli do niej, do niej nie zejdę, no to będzie to i tak kolejne potwierdzenie na pozycję w późniejszym czasie. Także na razie jestem w longu na E T H, stop loss bardzo krótki i tak, tak to wygląda na tę chwilę. Jeżeli wybijemy tą linię trendu w dzisiejszym czasie nawet, no to powinniśmy zebrać te targety oraz wybić ten double top, w którym tutaj go zaznaczyłem. I finalnie powinniśmy dojść do tej strefy na spadki. Może to pojawi się za parę dni, a może dalej zobaczymy spadki i nawet zejście do tych tysiąc czterysta dolarów na E T H, gdzie będę, gdzie będę dalej skupował to E T H na spocie. Także tak to wygląda na, na E T H. Mamy tutaj strefę zakupową oraz ordery wystawione. Ok, przejdźmy sobie teraz do analizy B N B. Tą linię trendu możemy sobie usunąć i mamy takie oto ordery. Ten order można dobrać na spota z bardzo krótkim stop lossem, to jest strata ewentualna dwóch procent. Można to również rozgrywać na futuresy. A tutaj mamy trzy ordery na spota na B N B. Także tak to wygląda na tą chwilę. Myślę, że mo- możemy jeszcze zejść nieco niżej, tak? Ok, przejdźmy sobie do X R P. X R P mamy tutaj strefę zakupową, z której wychodzimy lokalnie. Co do strefy takiej dłuższej, w sensie, że stop loss jest dłuższy, no to nie posiadam, ze względu na to, że w tym oto momencie nie mam żadnych potwierdzeń na to, żebyśmy odbili z tej strefy. Wiadomo, możemy odbić, ale ja tutaj nie będę kupował, ponieważ nie ma tutaj potwierdzeń ze strategii Smart Money. Jeżeli jest tutaj właśnie, jeżeli właśnie tutaj występuje ta strefa na longi z krótkim stop lossem, ponieważ tutaj fajne rzeczy są zawarte. No i oraz mamy tutaj tą linię trendu spadkowego, która wczoraj po raz czwarty retestowali i zobaczymy, czy wyjdą, wyjdą z tej strefy. Ok, spójrzmy sobie na Dogecoina. W sumie to jak na każdym coinie mamy tą linię trendu, która trzyma nas, e, można powiedzieć, e, spadkowo, bo jeżeli jej nie wybijemy, no to dalej prawdopodobnie zobaczymy spadki. No i tutaj mamy dużą strefę na Dogecoinie zakupową. E, I tak to wygląda. Jeżeli zejdziemy do tej strefy i ja zrobię aktualizację w kolejnym filmie, gdzie ustawić ewentualne take profity. Ok, przejdźmy sobie do Solany. Solana tutaj nieco inaczej wygląda, ponieważ linia trendu jest wyżej i tutaj można powiedzieć, że ta linia trendu była dwa razy testowana, tak? I tutaj jak w reszcie coinów nie było, nie było to testowane, ta linia trendu, ale myślę, że jeżeli zaatakujemy tą linię trendu, no to ona zostanie przebita. Jak sami widzicie, bardzo duży tutaj ten opór cenowy jest na Solanie, który nie może zostać przebity. Także myślę, że jeżeli przebijemy ten opór, no to da nam potwierdzenia na dalsze wzrosty. Co do strefy zakupowej, no to myślę, że ten zielony box jest bardzo dobrym miejscem na zakup. Przejdźmy sobie jeszcze do wskaźnika strachu. W dzisiejszym dniu, czyli sobota, dwudziestego pierwszego maja, jest poziom trzynasty, także ten sentyment, sentyment rośnie, bo praktycznie parę dni temu mieliśmy osiem punktów, także ten wskaźnik dość się podnosi. Jeżeli zobaczymy dalsze spadki, no to prawdopodobnie ten wskaźnik zanurkuje. Jeżeli zobaczymy nawet atak na czterdzieści tysięcy na Bitcoinie, no to ten wskaźnik i sentyment wzrostowy powróci. Gdzie grubasy będą chcieli znowu wyczyścić tych biednych ludzi ze swoich pieniążków, którzy będą myśleli, że Bitcoin to the moon, tak? Także tak wygląda bessa. Będziemy widywać podbicia, ale finalnie będą spadki. Jak dla mnie Parę miesięcy tej akumulacji na Bitcoinie i wtedy możemy zobaczyć, o, zobaczyć jakieś większe wzrosty, tak? Także tak to wygląda na tę chwilę. Wrócimy sobie do analiz w poniedziałek za dwa dni. Pamiętajcie, że wszystko, co widzicie na tym filmie, to nie jest żadna porada inwestycyjna, tylko moje prywatne zdanie na temat tego, co się dzieje na tych kryptowalutach. Musicie sami decydować, e, jakie decyzje podejmujecie na swoim portfelu. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Cześć!